Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie mam dla Was porównanie dwóch całkiem ciekawych zegarków. Dobrze nam znanego już GA-700 i 710, a w tym konkretnym przypadku mam w ręku 710 oraz nowej konstrukcji, już tam dopiero od kilku miesięcy będącej na rynku. Mianowicie jest to model GA-900A-1A9. Jak widzimy, zegarki dość znacznie się różnią, a zaraz Wam pokażę, że wcale niekoniecznie. Na początek przyjrzyjmy się samej budowie zegarków. Zupełnie inna konstrukcja bezela. Zobaczcie, tutaj bezel jest po prostu przykręcany bocznymi śrubami. I nawet gdy te śruby byśmy odkręcili, on się jak najbardziej będzie trzymał, ponieważ on trzyma się również na przyciskach, więc on w żaden sposób nie spadnie. Tu natomiast w nowym GA-900 bezel jest przykręcany również śrubami i on, o ile dobrze pamiętam, skręca to wszystko. Czyli tutaj te śruby chyba nie są zaślepkami, jeżeli dobrze pamiętam. No teraz to powiem szczerze, nie jestem pewien, ale tutaj normalnie jest gniazdo pod 2-milimetrowy klucz imbusowy. Także myślę, że to może być prawdziwy wkręt. To by było ciekawe. Co jest też fajne, co mi się podoba na przykład z punktu widzenia takiego czystego zużyciowego, to, że bezel ma tutaj płaskie elementy. Często zdarza się tak, że na przykład albo zegarkiem gdzieś uderzamy o płaską ścianę, albo zegarek po prostu odkładamy w ten sposób. I w momencie, gdy mamy zegarek z płaskimi tymi elementami, one się dużo mniej zużywają, dużo mniej na nich widać zużycie. Natomiast gdy zegarek mamy z takimi elementami ostrymi, można powiedzieć, one oczywiście również bardzo dobrze chronią, bo lepiej będą tłumić drgania, ale dużo szybciej będzie na nich widać zużycie. Tutaj pokażę Wam akurat na przykładzie mojego GBDH 1000. Zobaczcie, tutaj w tym miejscu dokładnie. Zaraz spróbuję tutaj to zbliżyć. Nie, przepraszam, mylą mi się jeszcze te przyciski. Zobaczcie. W tym miejscu, o tutaj dokładnie, to jest już wyślizgany bezel. A ten zegarek ma chyba z tego co pamiętam dokładnie 8 dni. Także zobaczcie, jak to wygląda, jaka to jest skala, prawda? No gdzieś musiałem z dwa chyba czy 3 razy grzmotnąć tym zegarkiem w ścianę przy wychodzeniu z biura. Natomiast no, jakby już po tak krótkim czasie eksploatacji już są widoczne ślady, dlatego też właśnie to mi się też w Madmasterze GWG 1000 podoba, że są takie płaskie ślady, że bez problemu można ten zegarek położyć, on sobie może tak przejechać nawet po stole i w zasadzie śladu nie zostawi, bo on dokładnie tutaj tymi płaskimi elementami będzie szorował po stole, a niczym innym, bo te płaskie elementy, jak widzimy sobie, spojrzymy tutaj w świetle, nie mają nic poza właśnie tymi czterema, można powiedzieć, takimi nóżkami dla zegarka, jeżeli go położymy tutaj twarzą do płaszczyzny. Jedyne, co właśnie może tutaj jakieś dziary złapać, to zobaczcie te wkręty, bo wkręty, jak na przykład z kosem byśmy gdzieś uderzyli o zegarek, one troszeczkę wystają. Także ewentualnie one by na siebie brały jakieś tam konkretniejsze uszkodzenia, zwłaszcza przy przytarciach o ścianę.
Ale przejdźmy jeszcze do designu samego zegarka. Ten zegarek specjalnie wybrałem dla Was w tej kolorystyce, ponieważ uważam, że jest bardzo ciekawa. Ona kojarzy się troszeczkę z takim industrialnym stylem, z takimi ostrzeżeniami, jak są na przykład jakieś dźwigi, budowy, tego typu rzeczy. Czyli połączenie takich kolorów żółtego, szarego, żółtego, czarnego. Uważam, że ten zegarek w tej kolorystyce się znakomicie prezentuje. Mamy tutaj też te bardzo fajne wykonanie wskazówek w takie pasy jakby, które często możemy spotkać przy jakichś pracach drogowych, budowach i tym podobnych rozwiązaniach, tym podobnych zjawiskach drogowych, przepraszam. Tak, mamy żółte napisy bardzo ładnie tutaj wkomponowane w bezel. Napisy są w pogłębieniu, także one łatwo się nie będą wycierały. Mamy fajnie wkomponowane tutaj taką jakby, wygląda to jak taka rolka troszeczkę, jak czasem w samochodach na kierownicach mamy taką rolkę do zmiany funkcji, a to jest to po prostu przycisk. On uruchamia nam podświetlenie. Tutaj też podobnie jak i w ga700 jest biała, biała dioda, ale również podobnie jak w ga700 jest tylko podświetlona tarcza. Nie jest to niestety podświetlane wyświetlacze. Uważam też, że to jest sporym minusem, zwłaszcza że konstrukcja jest nowa, ale jest właśnie nowa nie do końca, ponieważ design samego zegarka jest absolutnie nowy, natomiast moduł już nie jest nowy. Dlaczego? Zobaczcie. Porównajmy sobie te zegarki. Co mamy? Dolny wyświetlacz w zasadzie jest zrobiony na tej samej zasadzie. Po lewej stronie mamy, może przejdę do trybu timekeepingu, żeby było to samo na wyświetlaczach i zobaczcie. Po lewej stronie mamy dzień tygodnia, po prawej stronie mamy datownik i tutaj pamiętacie, prawym górnym przyciskiem można było zmienić sobie na sekundnik i godzinę. Co tutaj się dzieje, gdy naciśniemy prawy górny przycisk? Dokładnie to samo. Sekundnik i godzina. W dolnej sekcji z kolei mamy, tutaj od razu mamy, widzimy to opisane, bo jest tutaj snooze, alarm i sig, a tu możemy podejrzewać, że jest podobnie, bo sig jest po prawej stronie i tu jeszcze mamy dwa niezapełnione takie pola, gdzie, nie wiem, czy to pod światło będzie widać, co tu się wyświetli, jeśli nie, możemy to zawsze sobie sprawdzić tutaj trybem serwisowym. O, i zobaczcie, przy pełnym wyświetleniu wszystkich segmentów jest dokładnie ten sam schemat, czyli jest tak jak tutaj snooze, alarm i sig, czyli od sygnału godzinowego. Natomiast tylko, że tutaj to są po prostu takie napisy podświetlane od spodu, a tutaj te napisy są na samej tarczy zegarka, a podświetla je tylko po prostu taki segment, tak jakby nie romb, tylko, przepraszam, trapez, odwrócony trapez, który wskazuje nam daną funkcję. Ale generalnie no, zrealizowane jest to w zasadzie identycznie. Także Przepraszam, jeszcze raz przejdę do trybu timekeepingu. Co mamy dalej? W prawym górnym rogu mamy taką czteropozycyjną tarczę, która wskazuje nam aktualnie wybieraną funkcję. Timer, World Time, Stopwatch i Alarm. Zobaczcie, czyli mamy tak. Przy trybie timekeepingu mamy tą tarczę zupełnie pustą. Następnie, może pokażę to o tak, na zbliżeniu. Zobaczcie, przechodzimy sobie, żeby ostrość tutaj jakaś tam miała w miarę. O, teraz będzie chyba dobrze. Pierwsze, co mamy. Naciskam teraz przycisk Mode, bo tego nie widać, czyli lewy dolny przycisk naciskam. Mamy timer i podświetlił nam się tutaj timer. Następnie mamy World Time, kolejne okienko. Następnie mamy alarm, czyli alarmy i sygnał godzinowy oraz STW, czyli stopwatch, czyli stoper. Także tutaj te segmenty idą lewy górny, prawy górny, lewy dolny, prawy dolny. Myślałem, że to będzie w koło szło, a to idzie od góry, od lewej do prawej. I to tak wygląda w tym zegarku. Natomiast tutaj w GA-700 też jest taka tarcza, tylko ona ma inny kształt. I zobaczcie, jak to wygląda. Też przechodzimy przez mode, timer, tak samo world time, alarm i stopwatch. Tutaj te funkcje idą po kolei, bo to jest w kółku, natomiast kolejność funkcji w zegarkach jest dokładnie taka sama. Powiem więcej, funkcje w zegarkach są dokładnie takie same. Nawet sobie możemy porównać, zobaczcie, tu są takie słupki, które mają po 10 segmentów na każde 10, powiedzmy, sekund i ono ma różne funkcje w zależności od tego, w jakim trybie zegarek się znajduje. Natomiast tutaj zamiast tych słupków mamy takiego, <laughs> powiedziałbym, węża, który również działa dokładnie w taki sam sposób. Czyli po prostu wypełnia się dokładnie takie 60 segmentów na każdą minutę i teraz to za chwilę będzie znikało po jednym tutaj. I tak samo dzieje się, zobaczcie, tutaj segmenty tylko po prostu są inaczej ułożone. Znikają tutaj od dołu do góry. Teraz widzimy w pionie 10 i za chwilę w 20. Teraz ich chwilowo nie widać, ponieważ jest zasłania wskazówka godzinowa. Natomiast za chwilę one będą tam dalej znikać. A tutaj jest podobnie też już na poziomie 20 widzimy, o, w tym miejscu też znikają. Więc to jest dokładnie tak naprawdę ten sam moduł, ta sama elektronika, tylko troszeczkę z innym rozkładem tutaj wyświetlacza. A czy mówię ta sama elektronika koncepcyjnie, z punktu widzenia idei działania modułu, a nie z punktu widzenia samej płytki drukowanej, bo na pewno ona musi być inna, żeby inaczej inny rozkład funkcji tutaj obsłużyć. Natomiast sam projekt jakby jest już nie nowy, tak, z punktu widzenia elektroniki oczywiście. Także jak widzimy, po prostu Casio opiera się na sprawdzonych już rozwiązaniach w innych modelach. Wiedzą, że ten moduł po prostu działa i dużo tańsze było na przykład zaprojektowanie tego zegarka z istniejącą już elektroniką modułu i tylko przeprojektowaniem samych funkcji na płytce, niż projektowanie od nowa modułu do nowego modelu. Także tutaj warto na taki szczegół zwrócić uwagę, że nie jest to jakby totalnie nowy model, tylko po prostu nowy wygląd zegarka z istniejącym modułem, ale też nie traktujemy tego w żaden sposób jako wadę. To jest po prostu sprawdzona elektronika, także to nie jest tak, że trzeba to traktować, że pojechali, że tak powiem sobie po że tak powiem, łatwiźnie i chcieli sobie obtanić. No na pewno na tym polega ekonomia produkcji, że trzeba zmniejszać koszty procesów produkcyjnych. Natomiast nie jest to w żaden sposób, nie ujmuje to nic temu zegarkowi. Przyjrzyjmy się teraz jeszcze jego konstrukcji, bo jest dość nietypowa. Zobaczcie, jak jest zbudowany pasek. Pasek jest przede wszystkim dość sztywny. Jest bardziej wykonany moim zdaniem z tworzywa niż z gumy. Nie każdemu się to może podobać. Na początku byłem dość sceptyczny. Miałem wrażenie, że ten pasek jest tak plastikowy, że no aż odrzucał. Mówię akurat tutaj o moim pierwszym kontakcie z tym zegarkiem akurat gdzieś w sklepie. Natomiast teraz jak mam chwilę z nim do czynienia i się nim bawię, to coraz bardziej zaczyna on mi się podobać. Fajnie jest rozwiązane tutaj mocowanie paska, bo zobaczcie, tutaj mamy takie trzpienie, które możemy sobie dość łatwo przesunąć narzędziem. Tutaj mamy klasyczne teleskopy i tutaj no, trzeba mieć już troszeczkę umiejętności i precyzji, żeby ten teleskop wysunąć, nie podrapać zegarka i dalej zacząć tutaj zmieniać ten pasek. Tu natomiast jest to dużo prostsze. Przesuwamy takim narzędziem, które jest zazwyczaj w komplecie z zegarkami, które mają wymienne paski. Przesuwamy je, wyciągamy pasek i potem założenie też tak samo działa, że tak samo się odbywa, że wkładamy końcówkę teleskopu tutaj w otwór, naciskamy tutaj ten sworzeń, który wystaje, wciskamy w pasek, opuszczamy w kopertę, puszczamy sworzeń, on zazwyczaj wskakuje od razu w otwór. I to założyłem, że generalnie Casio idzie w tym kierunku, że w nowszych modelach właśnie daje to możliwość wymiany pasków, ponieważ często też sprzedaje na przykład ten model, nie pamiętam dokładnie jego już dokładnego symbolu, tam była chyba literka E zamiast litery A, czyli GA900E, bodajże 1A3. I wówczas ten zegarek jest w innym pudełku i ma trzy paski w komplecie. Jest to o tyle ciekawe rozwiązanie, że kupując jeden zegarek, tak naprawdę kupujemy 2,5 albo 3,3 zegarki z punktu widzenia czysto estetycznego, ponieważ możemy po prostu sobie zmieniać jego wygląd w zależności od naszego nastroju, stroju, okazji i tak dalej. I oczywiście te paski, które są w komplecie, zawsze pasują do tego zegarka kolorystycznie, tylko mogą być, jeden może być pomarańczowy, gdy zegarek ma pomarańczowe akcenty, a drugi może być po prostu czarny z pomarańczowymi akcentami, więc są też takie rozwiązania i ten zegarek jest już do tego przygotowany, żeby łatwo użytkownik mógł samodzielnie sobie zmienić pasek. Natomiast sam pasek do tego ucha, które właśnie jest tutaj mocowane w miejsce teleskopu, jak jest mocowany? Również teleskopem, tylko tym razem już klasycznym. Jak sobie spojrzymy tutaj w ten otwór, to znowu postaram się to pokazać Wam na zbliżeniu. Nie wiem, żeby złapać ostrość, to nie będzie takie proste, ale postaramy się. O. I tu w tym miejscu, ciężko mi tutaj czymś to wskazać, żeby ładnie zasłonić, jest normalny teleskop. Tu nawet widzimy takie specjalnie wyżłobienie pod niego. O, tutaj, o, przepraszam, że druga część paska. O, teraz dobrze to widać. To wyżłobienie tutaj takie od góry, zrobił się taki trochę klocek Lego z tym pipkiem na górze.
On służy do tego, żeby łatwo tam teleskop wpuścić i żeby on się zatrzasnął w tym otworze i ten otwór widzimy z tej perspektywy, tu widzimy końcówkę teleskopu. Dzięki temu, że ten otwór widzimy, możemy na przykład zastosować jakiś trzpień i zamiast tutaj grzebać i się bawić, możemy go po prostu wypchnąć tędy, też da się to zrobić. I tutaj mamy z kolei śruby, w zasadzie wkręty mocujące bezel tutaj do koperty. Mamy klasyczny taki stalowy dekielek, tutaj mamy wszystkie oznaczenia. Numer modułu 5637, model GA900A, przepraszam tutaj za migający obraz, ale niestety przy różnym oświetleniu ta kamera się różnie zachowuje. No i tak jak widzicie, zegarek wygląda. Zmontowany został, złożony w Tajlandii. Zresztą tam teraz jest dość dużo tych fabryk. Fabryka jest, przepraszam, produkcja jest wyprowadzana z Japonii. W Japonii produkowane są tylko topowe modele zegarków serii MTG, MRG, natomiast jeżeli chodzi o G-Shocki, natomiast modele z niskiej i średniej półki zazwyczaj właśnie są produkowane w Tajlandii. Chociażby taki na przykład Rangeman, bardzo popularny zegarek GW9400, też jest produkowany, wszystkie w zasadzie jego wersje kolorystyczne, nawet te limitowane również są produkowane w Tajlandii, no bo jest to kwestia specjalizacji fabryki w danym modelu, gromadzenia części w jednym miejscu i tak dalej. Moim zdaniem nie ujmuje miejsce produkcji jakby jakości zegarka, bo po prostu Casio wie, że trzeba się specjalizować w modelach, a nie na przykład wszystko robić wszędzie, no bo to w tym momencie i dużo trudniej przeszkolić pracowników i ogólnie logistycznie byłoby to dużo trudniejsze do zrealizowania. To tak, tutaj mamy przyciski. Przyciski są troszeczkę moim zdaniem, w mojej ocenie, mniej wygodne niż w GA700, bo zobaczcie, w GA-700 one troszeczkę wystają poza, przepraszam za brak ostrości, spróbuję jeszcze raz złapać, o jest. One wystają troszeczkę, może na tle palców, poza obrys. O i widzimy tutaj, że przycisk wystaje, bardzo łatwo jest go nacisnąć. Tu natomiast przycisk wystaje poza obrys, ale tylko w dolnej części koperty. Zobaczcie, tutaj od strony dłoni. Jak tak zbliżymy sobie zegarek, to tutaj on troszeczkę wystaje, ten przycisk, ale generalnie to w świetle tej ramki przycisku jest schowany. Te przyciski będzie jednocześnie dużo trudniej naciskać. Ja zaraz sobie oddalę może tutaj, żeby łatwiej było wam pokazać całość zegarka. Trudniej będzie naciskać tak po prostu. Znaczy ja mam dość małe palce, więc dla mnie to nie stanowi problemu, ale jak ktoś ma większe dłonie i często będzie korzystał z funkcji, to może się okazać niewygodne, zwłaszcza od tej strony tutaj, gdy mamy zegarek na lewym nadgarstku i chcemy kciukiem wcisnąć przycisk, tak jakbyśmy mieli zegarek na przykład pod mankietem i drugą ręką, to będzie to utrudnione. W GA-700 na pewno będzie to łatwiejsze.
Jeśli chodzi o jego konstrukcję, to w zasadzie mniej więcej można powiedzieć, że to jest tyle. Przejdźmy sobie jeszcze na szybko przez funkcję tego zegarka. Mamy timer z dokładnością do 0,1 sekundy. Bardzo fajnie wygląda jego odliczenie. Nie jest to może jakoś z punktu widzenia praktycznego istotna funkcja, ponieważ timer i tak wiemy, od jakiego czasu, że tak powiem, się on odlicza i nie potrzebujemy sprawdzać na szybko, gdzie go zatrzymamy, tylko raczej tego typu funkcje są bardzo dużej dokładności czasu wykorzystywane w stoperze, a tu po prostu uważam, że tylko dodają urody samemu pomiarowi tego czasu odliczanego. Timer, jeśli chodzi o zakres jego pracy, tutaj nie ma zbyt wielu opcji, zaraz Wam pokażę, ponieważ zobaczcie, przytrzymujemy adjust, żeby ustawić. I co mamy do wyboru? Do wyboru mamy wybór, oczywiście wykonujemy wszystkim mode i co? I nic. Co to dla nas oznacza? To oznacza, że w tym timerze można ustawiać tylko i wyłącznie minuty i to w bardzo niewielkim zakresie, bo tylko 60 minut. Łatwiej będzie nam tutaj pójść do tyłu, czyli przejechać przez 0 i zobaczcie, co się dzieje. 58, 59, 60 i 1 minuta. Czyli w tym zegarku da się ustawić timer niestety tylko od godziny w dół. Nie da się zadać startowego większego czasu niż godzina. To uważam niestety za dość duży minus takiego zegarka, ale no to jest po prostu jego cecha, no tego nie przeskoczymy, to z tym się trzeba pogodzić. No i właśnie po to jest ta prezentacja, żeby Wam takie niuanse pokazać. Także to jest jedyna funkcja w timerze, którą możemy ustawić, po prostu ilość minut, od której ma startować. Nie da się ustawić ilość, no tak, minut. Nie da się ustawić sekund, ponieważ no nie da się na przykład wystartować od 3:30, bo sekundy są nieprzestawialne. Także to taka uroda tego timera w tym zegarku. Idziemy dalej wszystkim mode, mamy world time, czyli czas światowy i tutaj prawym dolnym przyciskiem możemy sobie zmieniać miejscowość, która ma być wyświetlana na dolnym wyświetlaczu i jednocześnie aktualizowany tutaj jest czas. W tym momencie niestety zasłania nam troszeczkę wskazówka, ale żeby sobie z tym poradzić, możemy sobie ją odsunąć. Odsunięcie wskazówek w tym zegarku odbywa się przez wciśnięcie jednocześnie dwóch przycisków, podświetlenia i mode. Zobaczcie. I teraz, gdy wcisnąłem przycisk podświetlenia i mode jednocześnie, wskazówki wędrują w takie miejsce, żeby nie przeszkadzało nam w odczycie żadnego z wyświetlaczy, czyli lekko po godzinie 15, a jednocześnie cały czas będzie nam tutaj migał taki piktogram z literkami HND. Jest to skrót od hands, czyli wskazówki. Oznacza on dla nas, że wskazówki w tym momencie, gdy miga ten piktogram, nie wskazują czegoś, co zegarek powinien wskazywać, tylko po prostu są odsunięte, czyli nie pełnią funkcji wskazującej, a nie zasłaniającej jedynie można powiedzieć.
Także tak, to przy okazji właśnie pokazałem Wam od razu funkcję tutaj odsunięcia wskazówek. I dzięki temu właśnie teraz możemy łatwo sobie czytać z dolnego wyświetlacza, co tutaj się na nim dzieje. Możemy sobie zmieniać tutaj miejscowości. No i weźmy sobie na przykład Tajpej, czyli Tajwan. I w tym momencie chyba przytrzymanie przycisku Reset, tak dokładnie, spowoduje zamianę czasu lokalnego ze światowym. Ja teraz już wskazówki może, nie pamiętam tylko którym przyciskiem, chyba modem, tak. Ale to muszę z powrotem przejść do czasu światowego. I tu teraz widzimy, że naciskanie przycisków podczas obrotu wskazówek nie powoduje zatrzymania ich, ani również nie przeszkadza w żaden sposób w zmianie funkcji, co jest bardzo wygodne, bo w starszych modułach do tego typu zegarków, jak na przykład w modelu GA100, nie da się zmieniać funkcji w momencie, gdy wskazówki jeszcze nie obrały swojej końcowej pozycji. Dopiero klawisze aktywują się wszystkie w momencie, gdy wskazówki już się zatrzymają. I teraz w momencie, gdy mamy wskazywaną aktualnie godzinę 1:26 tutaj czasu lokalnego, a w Tajwanie w tym momencie mamy 6:26, chcemy zamienić te czasy miejscami, czyli żeby czasem światowym był nasz lokalny czas, a czasem lokalnym czas światowy. Przytrzymujemy przycisk Reset, zobaczcie na komunikat, który się wyświetla na wyświetlaczu, Swap Hold, czyli aby zamienić, przytrzymaj. I teraz zobaczcie, co się dzieje. Czas światowy u nas to jest Berlin, a czas lokalny to będzie właśnie ta 6:20 chyba 6, czyli jeszcze tutaj nam dwa obroty zostały wskazówek. I jak się zatrzymają, to będziemy mieli już ten właśnie czas. A nie, to nie była szósta, chyba tylko ósma, przepraszam, bo niedokładnie odczytałem. O tak, to musiała być ósma, dokładnie tak. I teraz po prostu jesteśmy w trybie czasu światowego. W tym momencie wszystko w zegarku jest przestawione. Czas lokalny to jest godzina 8:26. A aby powrócić, musimy jeszcze raz wejść w tryb, znaczy jeszcze raz, po prostu jesteśmy w nim w tym momencie, bo jak widzimy, tutaj mamy piktogram WT, czyli World Time. I jeszcze raz przytrzymać przycisk Reset, co spowoduje z powrotem, jakby powrót do pierwotnej pozycji, czyli czas światowy będzie Tajwan, Tajpej, a czasem lokalnym będzie Berlin. Zamieniamy, przytrzymujemy, znowu swap hold miga i jak przestanie migać, usłyszymy podwójne piknięcie, puszczamy i znowu czasem światowym jest Tajpej i jest to godzina 8:27, a czasem lokalnym będzie dla nas Berlin. No i przejdźmy od razu sobie do kolejnej funkcji. Jest to alarm. I alarmy tutaj, alarmów mamy w tym zegarku 5. Mamy tak. Tutaj od razu po nazwie alarmu od razu wyświetla się jego status, czy jest włączony, czy nie. Zobaczcie, naciskam jest L3 i za sekundę pojawia się napis off. L4 znowu off.
Snooze, czyli alarm piąty, czyli alarm śpiocha. Alarm śpiocha polega na tym, że nie jest to jednokrotny alarm, tylko w momencie, gdy on wybrzmi o zadanej godzinie i nie wyłączymy go w żaden sposób ręcznie, to on będzie tak brzmiał nam 7 razy co 5 minut, czyli przez najbliższe 35 minut, co 5 minut będzie nas próbował dobudzić. Tym się różni zwykły alarm pojedynczy od alarmu śpiocha. I ostatnia funkcja w tym podmenu to będzie sygnał godzinowy. Zobaczcie, to jest SIG i pojawiło się on, ponieważ jak widzimy, piktogram jest sygnał godzinowy włączony i możemy go sobie wyłączyć, czyli prawym górnym przyciskiem reset możemy wyłączyć, znika piktogram SIG i tutaj pojawia się napis off, możemy go włączyć jeszcze raz i mamy napis on i widniejący napis piktogram SIG. Idziemy dalej i mamy stoper. Stoper tutaj wyposażony jest w funkcję Target Time, zresztą dokładnie podobnie jak i w zegarku GA-700. Zobaczmy sobie. Dokładnie ten, o przepraszam, bo przeleciałem niechcący. O tak. Stoper wygląda dokładnie tak samo, te wyświetlacze dolne się niemalże pokrywają. Jeśli chodzi przynajmniej o cyfry co do joty, tutaj te dolne piktogramy tylko inaczej wyglądają. I startujemy oczywiście przyciskiem jakżeby innym jak start w obu przypadkach. O, i stopery, czas na stoperach sobie obu biegnie. W miarę równo, nawet chyba się udało je wystartować, bo piknięcie prawie, że nie było słychać dwóch, tylko jedno. I czas się odmierza. Możemy złapać sobie międzyczas przyciskiem reset. Tutaj złapaliśmy 15 sekund. Tutaj mamy troszeczkę więcej, 16,98. I tu po lewej stronie migają godziny i napis SPL, czyli skrót od split, czyli czas podzielony. I teraz możemy sobie ten czas wystartować jeszcze, puścić go jeszcze raz, czyli jeszcze raz nacisnąć reset i wrócimy z powrotem do odmierzenia czasu tego pierwotnego bieżącego. Już mamy około 40 sekund. Możemy sobie jeszcze raz złapać na przykład ten split. Złapaliśmy w różnych momentach. Znowu miga ten napis SPL na przemian z godziną i zatrzymać główny czas przyciskiem start. Tak samo zrobimy tutaj i zobaczcie. Przepraszam za ten ruch zegarków, ale niestety, ale nie da się tak stabilnie trzymać i jednocześnie zmieniać funkcji. Cały czas miga ten napis split, ale to, co przestało migać, to znaczniki. Tutaj zaraz Wam pokażę na zbliżeniu. Tu jest znacznik minut. O, zaraz. W tym miejscu tutaj takie dwie, taki prim można by powiedzieć. Tutaj będzie dokładnie tak samo. Tu jest też taki znacznik. O. Zobaczcie, jak z tej odległości paproszki widać na szkiełku zegarka. O, tu jest też właśnie takie oznaczenie prim, czyli oznaczenie minut. Przepraszam, sekund, nie minut, sorry. I możemy sobie wyświetlić ten drugi czas. Już teraz powrócimy do normalnego kadrowania. I przez krótkie naciśnięcie przycisku reset powracamy do wyświetlenia tego drugiego czasu. O, i tu mamy, złapaliśmy 51 sekund 49 setnych, a tutaj 53 sekundy 80 setnych. I jeszcze raz ponowne naciśnięcie przycisku reset spowoduje Powrót stopera do pozycji wyjściowej, czyli do samych zer. Idziemy dalej i kolejną funkcją już dalej jest tryb timekeepingu, czyli powróciliśmy do jakby głównego ekranu zegarka. Jeszcze raz sobie na szybko przejdźmy przez funkcję. Mamy timer, czyli czas odliczany wstecz. Mamy czas światowy, który możemy sobie tutaj zmieniać strefy czasowe prawym dolnym przyciskiem i możemy zamieniać strefy miejscami. Mamy alarm, dokładnie 4 zwykłe alarmy, jeden alarm śpiocha oraz sygnał godzinowy i mamy stoper. I to w tym zegarku jest w zasadzie tyle. Z ciekawych funkcji właśnie jest możliwość tutaj odsuwania wskazówek, gdy przeszkadzają nam odczytywać z którychś z wyświetlaczy. Fajne jest podświetlenie. Znaczy fajne to jest pojęcie względne, no nie jest może tak fajne, jak mogłoby być, ale na pewno jest lepsze niż powiedzmy w GA100, gdzie ono jest realizowane diodą bursztynową, która jest jeszcze mniej, daje światło, jest mniej czytelna. Tutaj chociaż te wskazówki są w miarę mocno podświetlone. Także tak wygląda moje porównanie z dwóch zegarków, właśnie GA-710, w tym konkretnym przypadku GA-900. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. I jeśli tak było, zostawcie proszę pod nim łapkę w górę, dzięki czemu będą mogły się te filmy troszeczkę wyżej wyświetlać w wyszukiwarkach Google, YouTube'a. Zapraszamy również do oglądania naszych filmów na naszym kanale kaktus24.pl, gdzie staramy się prezentować różne nowości, jak również ciekawostki odnośnie zegarków Casio G-Shock, ale nie tylko. I zapraszamy do komentowania, zadawania pytań, będziemy starali się na nie w miarę na bieżąco odpowiadać. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie i do usłyszenia w kolejnych filmach.